Witam, w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie trochę nagród, może i dużo. No i dużo zawodników sobie odbierzemy. Będzie chyba sześciu albo i więcej zawodników osiemdziesiąt plus overall. I teraz możemy odebrać sobie tutaj. Będą tutaj cztery T brązowi zawodnicy i jest czterdzieści tysięcy coinsów. Ok, a więc teraz przejdźmy sobie tutaj, bo mamy tutaj do odebrania sto tysięcy coinsów, dwieście tysięcy coinsów. Ok, teraz tak, przejdźmy sobie tutaj, bo tutaj, bo tutaj mamy tak, osiemdziesiąt zawodnik, Zaire Emery trafiony i osiemdziesiąt trzy plus, czyli będzie walkout. No i zobaczymy, kogo trafimy. Jest to walkout. Jest to Urugwaj, C D M, Galatasaray, jest to Torreira. osiemdziesiąt trzy overall, ok. Teraz tak. Możemy przejść teraz do mm, klubu, bo tutaj odbierzemy sobie tego, jak to się nazywa, no, Exchange. No i tu jest ten Mertens, dwóch Belgów i sześciu zawodników siedemdziesiąt pięć plus overall. No i teraz tak, bierzemy e, o, Shine, Shine, Kostratis. I dobra, milion coinsów. I dostajemy sześćdziesiąt punktów tych tokenów czerwonych. I mm, Mertensa osiemdziesiąt osiem overall bodajże na pozycji C F z Galatasaray. A więc dobra, wart pięć milionów, ale to już nieważne. Teraz tak, przejdźmy sobie tutaj, bo mamy tutaj czterech atakujących, czterech defensywnych. Niech będzie tak, tak. Tutaj pomocników. No i dobra, jeszcze czterech atakujących. Banza, Scamacca, Gual, Roffe. No i dobra, niech będzie. I zawodnik osiemdziesiąt plus overall. No i kogo trafimy, zaraz zobaczymy. A jest to osiemdziesiąt jeden Colombo. I teraz przejdźmy sobie do zakładki, która się kończy za niedługo, czyli yy, Rule Breakers, bo tutaj no odbierzemy sobie trochę zawodników. Tutaj odbierałem, odbie, odebrałem Guirassy'ego. No i dobra, teraz tak. Odbieramy Dudka, Jerzy Dudek. Odebrany. siedemdziesiąt pięć plus overall zawodnik. Jest to Elmas osiemdziesiąt overall, ok. I osiemdziesiąt plus zawodnik. I później osiemdziesiąt trzy plus chyba, Diogo Leite. Ok, i teraz osiemdziesiąt, o, osiemdziesiąt pięć plus! Czyli też będzie walkout. No i kogo trafimy, zaraz zobaczymy, czy to będzie ktoś ciekawy. To jest Kongo, S T, Brentford to jest Mbeumo, Mbeumo, nie, to jest Wissa. Pomylili mi się zawodnicy. Wissa, ok. No i dobra, teraz tak, możemy odebrać wszystkie nagrody. Jakie to są nagrody? I to jest trzysta gemów, dziesięć tysięcy coinsów i dwadzieścia punktów do Star Passa. Więc dobra. Ym, wszystkie nagrody w Star Passie odebrane, a więc teraz można przejść sobie tak. Coinsy się nie opłaca odbierać. Tutaj zawodnik też się nie opłaca, chociaż czterdzieści punktów nie wiem. I tak, odbierzemy sobie Javiera Mascherano. No jest Mascherano odebrany, ale teraz tak, patrz. Nie, bo tu, okej, no. Gemy. Nie. Tutaj odbierzemy sobie jednego zawodnika osiemdziesiąt plus i dwóch sześćdziesiąt pięć plus. Jeszcze jakieś tam coinsy. dwieście pięć tysięcy coinsów. osiemdziesiąt cztery overall Lobotka, Ramirez i jakiś chiński zawodnik. A jaki to był przedział? Ok, od do... Dobra. Powiedzmy, że nie jest źle. A dobra, teraz tak, przejdźmy sobie do yy, Rewards, bo tutaj też odbierzemy sobie jakichś zawodników. No i przede wszystkim tak, pięćset gemów. pięćset gemów odbieramy. No i Jerzy Dudek, osiemdziesiąt jeden overall. Kolejny raz odebrany. No i dobra, teraz tak, mamy tutaj Edera Militao z Realu Madryt do odebrania. No i dobra, odbieramy walkout. Bo wiadomo, osiemdziesiąt osiem overall, Brazylia, C B, Real Madrid.
Okej. Wart pięć milionów ponad. Ale dobra, teraz tak. I tutaj się za czternaście minut odblokują nowe dwie zakładki. I teraz tutaj tak, przejdźmy sobie do tego. Tutaj jeszcze sobie później obejrzę reklamy, ale teraz tak, zobaczmy. sto i tak dalej tutaj, nie? Więcej punktów. Tu jest Mascherano i to jest osiemdziesiąt plus zawodnik. Czyli tutaj można dobre nagrody odebrać. Nie? No dobra, teraz tak. Wychodzimy stąd i przechodzimy sobie do sklepu, bo w sklepie będziemy mieli jakieś chyba darmowe paczki. Czy nie wiem. O, i tak już ten. Eee, mamy już sto tysięcy tych gemów ponad. No i dobra, jeszcze weźmiemy sobie tutaj, odbierzemy trzydzieści punktów rewards points. I dobra, mamy. A teraz wychodzimy stąd. No i teraz rewards. Eee, tutaj nie ma. Rule Breakers. O, darmowa paczka, odbieramy. Joelinton i tak dalej. Ale my mamy tutaj Jakobsa siedemdziesiąt trzy overall, ok. Więc dobra. Tournament. I teraz tak, U C L Group Stage. Division Rivals. A więc dobra, w tym odcinku to było wszystko. Cześć. Jeszcze odbierzemy sobie ten zawodnika z Manchester United, Maino, którego kupiliśmy za trzydzieści jeden tysięcy coinsów, a więc w tym odcinku to wszystko. Cześć.